Witaj, świecie. Każdy z nas płynie do wiecznej przystani. Rozpostrzyj swoje skrzydła, swoje żagle i uwierz w siebie. Uwierz, że możesz. Uwierz, że Twój świat troszczy się o Ciebie i wie, co dla Ciebie najlepsze. On troszczy się o Ciebie każdego dnia. Spójrz w niebo i pomimo przeciwności życia zaufaj, uwierz, kochaj, żyj i czerp siłę ze źródła spokoju i ciszy. Kiedy jest ci trudno, spójrz w niebo. W moim życiu było tak, że moja łódź płynęła. Czasem było zwątpienie, brak ufności, brak wiary, brak nadziei, ale pomimo wszystko uwierzyłam, że Bóg w każdej chwili był ze mną, prowadził mnie na mojej ścieżce życia. I wiem, że dzięki temu jestem w tym miejscu, co jestem. I mogę rozpostrzeć skrzydła i żagle mej duszy i powiedzieć jedno: wierzę, ufam, kocham, jestem, żyję, poruszam się. Jestem wdzięczna za wszystko. Pamiętaj, Twój świat troszczy się o ciebie i wie, co dla ciebie najlepsze. Kiedy jest ci trudno, to wiedz jedno, że twój świat wie, że to dla ciebie dobre. Kocha ciebie. Po prostu zaufaj miłości. Niech się darzy.